Naszym filmowcom Polska znana jest z dobrej strony na świecie. Ale pan minister Gliński postanowił, że będzie ministrem zupełnie innego rodzaju. Dostał wielkie narzędzia, został nawet wicepremierem, który ma zajmować się kulturą. Postanowił, że wprowadzi nowy rodzaj kultury. Nie kultury narodowej, nie kultury polskiej, tylko będzie pielęgnował kulturę po prostu pisowską, kulturę jednej partii politycznej. W państwie, gdzie minister kultury lekceważy noblistów, obraża zasłużonych artystów, nie pokazuje transparentnego rozdziału środków, minister, który centralizuje kulturę, odbiera prawa swobody działalności artystycznej, pokazuje najgorsze cechy urzędnika partyjnego, który nie buduje, a niszczy. Koledzy opowiedzą o tym, co zrobił minister Gliński przez ostatnie lata, ale ja powiem jedno. 30 lat temu w Polsce zlikwidowaliśmy cenzurę. Wydawało mi się, że czas cenzury z polskiej kultury zniknął na zawsze. Ale okazuje się, że po 30 latach próba cenzury nie idzie z niewiadomych miejsc, idzie z Ministerstwa Kultury i to jest bardzo niebezpieczne. Ja wiem tylko jedno, że o polskich artystach, o polskiej kulturze będziemy mówili za wiele lat i będziemy pamiętali nazwiska Andrzeja Wajdy, Olgi Tokarczuk, nazwisko Janusza Gajosa. A mam nadzieję, że historia zapomni o ministrze kultury, który nie stanął w obronie kultury, nie stanął w obronie jej wolności, nie stanął w obronie jej różnorodności, a postanowił być tylko urzędnikiem partyjnym.
Proszę Państwa, kiedy w roku 2015 ministrem kultury zostawał humanista, profesor, można było naprawdę mieć jak najlepsze nadzieje, że wreszcie ta kultura w randze i na przestrzeni całego tej kadencji zyska na znaczeniu. Otóż okazało się, że ten profesor i humanista zamienił się po pierwsze, o czym mówiła pani marszałek, w cenzora. Po drugie, zamiast humanisty i profesora mamy kadrowego. Pierwsze poczynania pana ministra to było niszczenie instytucji i niszczenie ludzi. Zmienił dyrekcję Instytutu Mickiewicza, wyrzucając Pawła Potoroczyna. W sądzie pracy przegrał proces. Kosztowało to nas, podatników, pieniądze. Następnie na tej samej zasadzie postanowił rozstać się z dyrektorem Narodowego Centrum Kultury.
Tu nie było procesu, ale Narodowe Centrum Kultury stało się instytucją do pompowania pieniędzy budżetowych do ulubionych instytucji i fundacji pana ministra. Potem rozprawił się z Narodowym Instytutem Audiowizualnym, zwalniając dyrektora Michała Merczyńskiego. Michał Merczyński wygrał proces przed sądem pracy. Nastąpiła ugoda. Kolejne odszkodowania, kolejne pieniądze z budżetu państwa. Widocznie Michał Merczyński bardzo denerwuje pana ministra, bo <laughs> kiedy Michał Merczyński jako zarządca, dyrektor, organizator festiwalu Malta próbował uzyskać dotację dla tej kolejnej edycji festiwalu, pan minister zerwał kontrakt, dotacji nie przyznał. Malta proces z panem ministrem wygrała. Kosztowało to Skarb Państwa zwrot przyznanej dotacji 300 tysięcy złotych, 50 tysięcy odsetek od tej dotacji i 15 tysięcy kosztów procesu. Tak to jest. Także nie mógł się pan minister pogodzić z dyrektor <clears throat> Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Magda Sroka w drugiej instancji wygrała proces z panem ministrem. Jak rozumiem, także będzie to nas, podatników, kosztowało jakieś pieniądze. To nie chodzi nawet o te pieniądze. Chodzi o to, że dokonując tych zmian kadrowych, pan minister zarazem niszczył i deprecjonował te instytucje. I to jest pierwsze, od czego pan minister zaczął. A dalej to były konflikty w teatrach. Wiemy, teatr we Wrocławiu, Teatr Stary w Krakowie. Dalej to była zmiana obsady w muzeach, Muzeum Narodowe, Muzeum Zamek Ujazdowski. Zamek Ujazdowski przy nowej dyrekcji ma 1/3 odwiedzających. Muzeum Narodowe, no ostatnio to słynna instalacja. Zupełnie nie wiadomo dlaczego, choć to wielki artysta ponoć robił, ale taką dość sposponowaną figurą papieża przed muzeum. Coś złego dzieje się w polskiej kulturze pod rządami profesora humanisty, ministra Glińskiego. Pan minister nie tylko niszczy to, co wartościowe, twórcze i niezależne w kulturze. Pan minister także zarządza całą siecią organizacji pozarządowych.
No, Polska Fundacja Narodowa to chyba najbardziej znamienity przykład takiej organizacji, którą nadzoruje pan minister. Na co idą pieniądze? No wiemy, ostatni raz mamy jakieś dane z roku 2018. Tam wtedy wydano 111 milionów złotych. Na posiedzeniu komisji zwołanego na wniosek posłów opozycji pan minister przez półtorej godziny starał się wytłumaczyć, na co poszło to 111 milionów. Jak sięgniecie państwo do stenogramów, to było w styczniu 20 roku, to zobaczycie, że nie potrafił pan minister wytłumaczyć. Polska pamięta jedno, pierwszą akcję Polskiej Fundacji Narodowej. Akcję, która miała zdeprecjonować polskich sędziów i polski wymiar sprawiedliwości. Do tego zostały użyte te pieniądze w głównej mierze. Pan minister się tego wypiera, ale przecież także nadzoruje media publiczne. To nie jest tak, że Ministerstwo Kultury nic do tego nie ma, że to są spółki niezależne. Otóż Ministerstwo Kultury pełni tam rolę walnego zgromadzenia. No to jak może powiedzieć, że go nie interesuje, na co są wydawane 2 miliardy złotych w telewizji pana Jacka Kurskiego? Musi wiedzieć, że są wydawane na kłamstwa, na szkalowanie ludzi, na mowę nienawiści. Musi wiedzieć, ale udaje, że nie wie. I takiego to mamy ministra, wicepremiera, już niestety drugą kadencję.
Szanowni Państwo, w nawiązaniu do tego, co powiedziały szacowne koleżanki, chciałem dodać, że minister Gliński, tudzież podległe ministerstwo, specjalizuje się też w próbie pisania historii Polski, ale nie tylko historii Polski na nowo. Tym klasycznym, klinicznym przykładem działań ministra Glińskiego i jego ludzi są działania wobec Europejskiego Centrum Solidarności w Gdańsku oraz Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. W przypadku ECS-u, skoro nie daje się go przejąć z różnego rodzaju powodów, wysuwa się pewne żądania, domaga się zmian w kadrze, domaga się zmian w ekspozycji stałej, to cofa się dotację wynoszącą, zmniejsza się, przepraszam, dotację o 3 miliony. To nie jest dużo w skali budżetu państwa, ale w skali instytucji kultury są to bardzo duże pieniądze. Jednocześnie powołuje się przy udziale z zaprzyjaźnionym Związkiem Zawodowym Solidarność Piotra Dudy zupełnie nowy Instytut Dziedzictwa Solidarności, który otrzymuje na dzień dobry 4 miliony na działalność. Dlaczego? Dlatego, że PiS i minister Gliński specjalizują się w powoływaniu muzeów dublerów bądź też alternatywnych muzeów. Inna sytuacja w przypadku Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. Tam dzięki innemu zabiegowi, otóż powołaniu de facto wirtualnemu pewnemu muzeum, de facto niedziałającemu, doprowadzono do połączenia z istniejącym Muzeum II Wojny Światowej, zmiany dyrekcji, usunięto profesora Machcewicza, powołano etatowego pracownika Instytutu Pamięci Narodowej, zmieniono wystawę. W ten sposób postępuje minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr Gliński. Od kilku miesięcy ciągle jest niewyjaśniona kwestia 21 tablic słynnych wpisanych na listę europejskiego dziedzictwa z sierpnia 80 roku. Minister Gliński od początku roku wie, że istnieją, że żyje współautor, żyją spadkobiercy, którzy dysponują prawem własności. Mimo tego nie doprowadził do ustalenia prawa własności i usiłuje za pośrednictwem Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku zabrać tę tablicę, tą ikonę sierpnia 80 z ECS-u i przenieść do owego instytutu, który powołał razem z Piotrem Dudą. W ten sposób działa ministerstwo. Nie liczy się z prawem, nie liczy się z przepisami. Ba. Będąc jednocześnie posłem i ministrem, nie liczy się kompletnie z regulaminem Sejmu, notorycznie łamiąc go. Proszę Państwa, czy wiecie, że minister Gliński nie raczy odpowiadać na interpelacje posłów, a interpelacja poselska jest jednym z podstawowych obowiązków i praw parlamentarzysty. Na interpelację poselską minister powinien odpowiedzieć w ciągu 21 dni. Czy wiecie Państwo, że minister Gliński łącznie, jeżeli się sumuje wszystkie braki odpowiedzi, od ponad 9,5 roku nie raczył odpowiedzieć na interpelację nas posłów. I powiem szczerze, że nawet jest dość ekumeniczny w tym braku odpowiedzi, bo przez prawie 300 dni nie odpowiedział na interpelację posła Rzymkowskiego z PiS-u, ale także przez prawie 300 dni nie odpowiedział na interpelację pani poseł Leszczyny z Koalicji Obywatelskiej. O czym my więc mówimy? To jest coś więcej. To jest po prostu żenująca postawa, nieprzestrzeganie regulaminów, niedostosowywanie prawa, naginanie prawa, aby pisać tą naszą historię na nowo. I jeszcze jedno, bo należy się Państwu wyjaśnienie. Jesteśmy członkami Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu. Jak Państwo wiedzą, doszło kilka dni temu do bardzo skandalicznego wydarzenia, a mianowicie współpracownik Radia Kraków i etatowy pracownik, podkreślam wyraźnie, etatowy pracownik Biura Edukacji Narodowej Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie, pan Dobrosław Rodziewicz, zamieścił skandaliczne grafiki na Facebooku obrażające prezydent Gdańska Aleksandrę Dulkiewicz, poseł do Parlamentu Europejskiego Magdalenę Adamowicz oraz poseł do Parlamentu Europejskiego Katarinę Barley.
Zastosował mowę nienawiści, pokazując te panie, które wykonują pozdrowienie hitlerowskie Sieg Heil. 2 dni temu wysłałem do prokuratury okręgowej w Krakowie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez pana Rodziewicza. Chodzi o przestępstwo z artykułu 226 paragraf 1 kodeksu karnego. Mam nadzieję, że prokuratura stanie na wysokości zadania i podejmie stosowne działania wobec osoby, która stosuje mowę nienawiści i znieważa osoby w mediach elektronicznych. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Rozumiem, że nie. Dziękujemy.
Dziękuję.